W jakiej wersji w tym momencie używacie OnAira, czyli tego głównego programu do nakładania grafik? Wszyscy mają OnAira 3, czy jeszcze są, któraś z telewizji ma OnAira w wersji starszej? OnAir zwykły czy OnAir 2? Czy pamiętacie w ogóle jakie tam jest OnAir 2?
Oner 2 jeszcze jest.
Od mniej więcej 4, może 5 miesięcy jest dostępny OnAir w wersji 3. Zostało tam poprawione wiele rzeczy. Znaczy ogólnie zasada działania jest ta sama, interfejs graficzny jest dość podobny. Jest po prostu odświeżona wersja, działa stabilniej na pewno. I dodane zostały kilka fajnych funkcji, które były irytujące dotychczas, czyli na przykład kliknięcie prawym przyciskiem myszy nie dawało absolutnie nic. W tym momencie prawy przycisk myszy do podstawowych zadań działa. Na przykład z playlisty nie dało się usuwać materiałów inaczej niż tym czerwonym krzyżykiem. W tym momencie po kliknięciu delete automatycznie ten materiał już nam spada z playlisty. Także takie drobne rzeczy, ale warto gdzieś tam zaktualizować sobie tego OnAira, bo dla nas jest to po prostu wygodniejsze, tak?
A on jest dostępny gdzieś przez internet?
Znaczy tak, możemy się umówić takie, że tutaj Julek się zgodzi, żeby w tym newsletterze, który wysyłamy, żeby był od razu link do pobrania zarówno programu, jak i pluginów.
Mhm. O, dobrze. Mhm.
Instalacja jakaś specjalna, czy nie?
Tak naprawdę mając starą wersję, no na chwilę musimy sobie wyłączyć ramówkę, tak, to nie unikniemy tego. Uruchamiamy instalator, instalator nas zapyta, czy chcemy usunąć poprzednią wersję, musimy to zrobić.
Mhm.
I zasadniczo klikamy dalej, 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 aż się zainstaluje, resetujemy komputer i od tej pory wszystko działa tak, jak powinno. I druga kwestia, może być tak, i myślę, że nawet tak będzie, że jeżeli mieliśmy wczytane jakieś playlisty, jakieś materiały w folderach już porobione sobie w Darimie, że to wszystko będziemy musieli przywrócić od nowa, bo mogą zniknąć. Jak był upgrade z OnAira zwykłego do OnAir 2, to takie rzeczy się nie działy, ale tutaj wydaje mi się, że w trójce te foldery pewnie znikną i trzeba będzie sobie odszukać na dysku
Znaczy foldery,
Ale one...
tego programu.
które zawierają pliki znikną?
Nie, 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 chodzi mi o foldery W sensie, jak tutaj sobie uruchomimy tego OnAira.
Nie, te emisyjne. Ale one działają, nie?
Znaczy te odnośniki w programie po prostu, no podglądy
One będą działały te z dwójki.
Tak.
Mhm.
Oczywiście, tutaj wszystko będzie działać, playlisty będą cały czas działać, tu się nic złego nie dzieje. Chodzi mi o to, że jeżeli tutaj sobie potworzymy takie foldery, to one mogą zniknąć i wtedy po
Okej. Mhm.
Aha.
prostu musimy sobie pogrupować z powrotem te swoje materiały tak, jak nam się podoba.
Mhm.
No i jak już uruchomiłem, tak jak widzicie, w wersji trzeciej zrobili mały podgląd tutaj, nie musimy tego preview uruchamiać, jest to fajne, bo nie musimy się odnosić między dwoma programami. Tak samo tutaj było 8 klocków, teraz maksymalnie można ich umieścić 12. No to już jest takie, kto potrzebuje, to potrzebuje, wiele osób nie potrzebuje i nic się nie działo. A jak widać, troszeczkę graficznie się zmienił ten program, ale zasada działania jest ta sama.
Mhm.
Dwie playlisty, materiały i tak to wygląda. Ale dobra, zanim do tego przejdziemy, jeszcze powiem tak. Najważniejsze rzeczy, które powinniście potrafić obsłużyć, bo tam jest wiadomo bardzo dużo programów drobnych w tym całym Darimie, ale większość z nich jest totalnie wam niepotrzebna, więc połowę można spokojnie w ogóle pominąć. Najważniejsze dla was to jest OnAir, najważniejsze dla was to jest Title Designer, A SL Streamer Pro, jeżeli przechwytujecie coś z internetu i chcecie to mieć na ramówce. FD config, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje. No, preview to powiedzmy, że już teraz mamy to w programie, tak? Ale preview też dobrze czasami sobie gdzieś tam spojrzeć na większym podglądzie, czy nie ma jakichś dropów, coś się nie dzieje. Ten FRW title to jest do przygotowywania tak jakby styli graficznych, a na przykład, nie wiem, kroli, które nam się jeżdżą po ekranie. Możemy sobie ustalić właśnie tutaj, jaka będzie czcionka, jaka będzie wielkość, jaki będzie kolor, tego typu rzeczy. No i w sumie najważniejsze, jeżeli coś się dzieje i nikt nie wie, co się dzieje i dlaczego to się dzieje, to jest save info. Takie coś, klikając ten program, zapisujemy sobie, nawet tutaj nie musimy nic wypełnić. Możemy napisać, co się dzieje, tak mniej więcej w prostych słowach, najlepiej po angielsku i zapisać, ale nawet jeżeli tego nie wypełnimy, tylko zapiszemy i ten plik wyślecie do nas, to producent, dostając te informacje od nas, jaki jest błąd i jaki jest tak jakby konflikt ten w komputerze, będzie w stanie, dostanie wszystkie informacje, jakie potrzebuje, żeby ocenić, co się stało. Nic więcej, nie potrzebują żadnych dostępów. Możemy sobie wygenerować nawet taki testowy, powiedzmy, plik, to Wam pokażę, co on zawiera i dlaczego producent ma wtedy wszystkie możliwe informacje, jakie są potrzebne. Połowę rzeczy z nich nawet nie zrozumiemy, bo to jest bardziej gdzieś tam dla inżynierów, którzy pisali program, ale podstawowe informacje są zawarte nawet dla nas, jakie oni po prostu dostają w takim przypadku. To się chwilkę zapisuję, bo tam tych informacji jest dość sporo. Ale zaraz powinno się.
To debugger taki?
Znaczy to jest na zasadzie, opisuje tak jakby jaki był błąd, jakie były logi tak jakby po kolei, co miało na to wpływ i wszystkie możliwe informacje o systemie. Co miało miejsce, czy był wyciek pamięci, czy nie wiem, sterownik grafiki się wysypał.
Czyli debugger.
Wszystko, to taki debugger dla nich, tak. Oni mają tam wszystko, co jest im potrzebne. Kiedyś się łączyli często po prostu zdalnie, w tym momencie już nie ma takiej potrzeby.
No,
Nie musimy my też im jakoś bardzo dokładnie tłumaczyć, bo sami sobie w logu sprawdzą. Po prostu coś nie działa i koniec. Zapisuje się nam taki plik, on tam nie jest zbyt ciężki, bo to zwykły plik tekstowy, waży 50, tam chyba 3 kilobajty, jak dobrze widzę. I mamy tutaj właśnie takie coś, jak są ustawienia samych programów, ale nas najbardziej interesuje ten właśnie HTML. I tutaj mamy wszystko, jaka jest wersja Windowsa, jaki jest BIOS, jaka jest, nie wiem, nawet wersja BIOSu na płycie głównej, jaka jest płyta główna, wszystko co tylko. Tu mamy licencje, jakie są zainstalowane i wszystkie możliwe informacje o dysku, o rejestracji, o plikach właśnie gdzieś tam licencyjnych, o ustawieniach konkretnie ownera, jakie są w tym momencie ustawione, co było enkodowane, co było dekodowane, ustawienia gdzieś tam właśnie odnośnie samej karty graficznej, czy coś się zadziało i tak dalej, i tak dalej. No i zasadniczo oni dzięki temu mają wszystko, co mogą chcieć. Wiadomo, no nam to niewiele mówi, jakieś tam usługi po prostu są, które działają i oni na tej zasadzie są w stanie wychwycić, co się wysypało i kiedy i podpowiedzieć, co z tym faktem zrobić. Także to warto pamiętać, że jeżeli, no wiadomo, pierwszy kontakt z nami, z reguły staramy się pomóc, nie zawsze jest to możliwe, bo nie zawsze wiadomo, problem jest oczywisty, czasami się dzieją różne dziwne rzeczy, Ale zawsze wtedy prosimy o ten save info i jeżeli dostaniemy ten plik, to tak naprawdę Rosjanie w ciągu 24 godzin praktycznie zawsze odpiszą, co było tego przyczyną, co zrobić, czy nie wiem, doinstalować nową wersję, aktualizację, czy jest jakiś problem sprzętowy na komputerze. Wszystkie tego typu informacje oni już nam przedstawią. A jeszcze to jest taka ciekawostka odnośnie samego supportu. Wiadomo, tutaj jeżeli chodzi o Rosję, oni są z Nowosybirska, więc jest jakieś 8 godzin przesunięcia względem nas, czyli teoretycznie u nas dzień, u nich noc. Ale od jakichś 4 miesięcy wprowadzili system 24-godzinny, także zawsze ktoś jest na tym supporcie technicznym, zawsze jest ktoś, do kogo możemy się odezwać, niezależnie od godziny, niezależnie od tego, że u nich jest noc. Jeżeli jest to wykonalne i ta osoba, która jest na supporcie, jest w stanie to rozwiązać sama, z reguły w ciągu godziny mamy odpowiedź, co się stało. Także jest to o tyle fajne, że podeszli do tego, że no wiadomo, emisja nie może nie działać powiedzmy dzień, bo coś się stało, ale podeszli do tego dość fajnie, bo już teraz jest to dość znacznie przyspieszone. Kiedyś nawet na licencje testowe musieliśmy czekać te 24 godziny, aż oni przyjdą do pracy, tak, u nas w nocy to wyślą, my rano to zobaczymy. A teraz już zasadniczo myślę, że w ciągu godzinki, maksymalnie dwóch, to wszystko jest już powiedzmy dla nas dostępne. Dobra, no to tak to wygląda w skrócie. Żadne inne programy, jest ich pełno, no jakiś, nie wiem, MPEG Indexer na przykład jest jeszcze przydatny, ale w tym momencie MPEG Indexer jest, można go z automatu uruchomić w Onerze, nie trzeba pamiętać o indeksowaniu MPEGów, więc można go pominąć. Chociaż tak jak tutaj mam przypadek, nie zawsze to działa. Czasami się coś wysypuje, a czasami jest to jakiś problem już z samą wersją konkretną tego programu, który jest zainstalowany, ale to wtedy najlepiej po prostu odświeżyć sobie ten instalator. Nowe wersje programu pojawiają się średnio raz na 2-3 tygodnie, także tutaj praktycznie, żeby być zawsze na bieżąco, trzeba co chwilę to instalować. Nie ma to najmniejszego sensu, bo to są kosmetyczne poprawki. A jeżeli Darim działa stabilnie, nie ruszać, niech to sobie działa powiedzmy rok, za rok zmienić, odświeżyć, czy coś w tym stylu, bo nie ma sensu co chwilę tego instalować. Ta wersja 3 jest już dość stabilna, nie odczuwałem tu jakichś większych problemów. Uruchomiłem to chyba sobie drugi raz, no jeszcze tak myślałem. No i dobra. No i teraz tak, to wygląda to tak samo, tak? Tutaj nie bardzo jest to tłumaczyć. Mamy dwie playlisty, na których możemy sobie zamiennie te materiały układać. Tak samo możemy w trakcie nawet trwania jakiejś ramówki możemy sobie usuwać pliki, które są powyżej lub poniżej. No ważne, żeby się nie wbić w to miejsce, które w tym momencie leży, tak? Bo zrobimy sobie problem na emisji, albo będziemy mieli jakąś czarną dziurę, albo coś tam się wykrzaczy. Warto pamiętać o tych strzałkach. Bardzo często też jest to zapominane, że standardowo też, nie wiem dlaczego, ale standardowo program po uruchomieniu ma właśnie tą rączkę z tym dotknięciem.
I wszystko stoi i nikt nie wie, o co chodzi.
Oznacza to tylko i wyłącznie to, że program czeka na interwencję realizatora.
Mhm.
Na tak jakby decyzję realizatora, co robimy dalej.
Na start, nie?
Więc często jest tak, że na przykład wsadzając sobie zegarek, Na przykład też mamy tak, że to mam w oddzielnej playliście i ta playlista zaczyna się też od czegoś takiego, to wtedy to nie pójdzie i często ludzie się właśnie mieszają, że o co tu chodzi, przecież wszystko zrobione jest dobrze i dlaczego to nie idzie jak powinno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zawsze pierwsza rzecz, jeżeli, nie wiem, wysypie się komputer, robicie nową ramówkę, cokolwiek takiego się dzieje, pierwsze klikajcie w dwóch miejscach, żeby ta strzałka była zwinięta do góry. Wtedy jak jest coś takiego, program działa automatycznie, nie czeka na żadne zlecenia realizatora, wie, że ma działać sam i to wszystko. Przyciski, tu się też nic nie zmieniło, tak? Mamy standardowe start-stop. Gdzie mamy umieszczać następny materiał, czy na końcu, czy zamiast. Możemy sobie też wybierać tak, że jeżeli nie chcemy usuwać tylko po to, żeby dodać kolejne, tylko chcemy zamienić jakąś reklamę z inną, możemy sobie to kliknąć, żeby wbiło nam się zamiast tej pozycji. Zegarek, tak, ta rączka, której nie używamy, to zapomnijcie w ogóle o tym, bo za każdym razem założę się, że jak coś takiego wrzucicie na playlistę, to potem się coś wysypie i nikt nie będzie wiedział dlaczego, dopóki na to nie spojrzy jeszcze raz.
Mhm.
Więc trzymamy się tej strzałeczki. Zegarek, kamery, które możemy sobie włączyć, ewentualnie kamerę z zewnątrz, czyli jakiś tam materiał z internetu. To też do tego przejdziemy, już zrobimy sobie taki test na przechwytywanie kamery akurat tej konkretnej, żebyście siebie zobaczyli. I opiszemy, jak to funkcjonuje. Czekanie, czyli powiedzmy możemy sobie wstawić pauzę, jeżeli chcemy mieć, nie wiem, kończy nam się coś i brakuje nam 3-4 sekund i nie mamy tam co umieścić, to możemy sobie to po prostu pauzą wyczekać. Ale dobrze jest po prostu ten materiał, żeby nie robić takich dziur, dobrze jest streamować, czy zrobić stream jakiegoś materiału wideo, tak żeby go skrócić, tak? Jakiś tylko fragment, który nas interesuje, puścić, a ewentualnie jakiś przerywnik, reklamę. Dobrze mieć też jakieś tam swoje jingle, żeby zapchać takie coś w razie jakichś takich bardzo dokładnych emisji.
Mhm.
Wiadomo, nie zawsze jest potrzeba, żeby od sekundy do sekundy to wszystko leciało. No ale jeżeli jest jakiś tam blok na przykład informacji na żywo, który się też rzadko zdarza, no ogólnie informacji, że chcemy, żeby na przykład był zawsze o 17 co do sekundy, to można sobie takimi jinglami gdzieś to tam wycinać. Warto stosować coś takiego jak komentarz. Jest to informacja dla programu totalnie zbędna, jest ona ignorowana, nic się nie dzieje, możemy tych komentarzy wstawić nie wiadomo ile chcemy. Możemy sobie tak oddzielać jakieś bloki, nie wiem, dzienne, czy godzinne, czy blok informacyjny od reklam, czy tego typu rzeczy. Możemy sobie zrobić parę takich komentarzy i powiedzmy w środkowym napisać, co się dzieje, że jest aż tyle tych komentarzy, tak żebyśmy od razu scrollując sobie długą playlistę, jeżeli ona jest długa, żebyśmy mieli informację, że dobra, to był jeden blok, teraz wchodzi jakiś inny blok, który nazywamy, jest dalej przerwa i znowu jest kolejny blok.
Mhm.
Bo często jest tak, że jak jest więcej niż jeden realizator i na przykład ktoś sobie przyjdzie i musi coś zmienić, to nie ma zielonego pojęcia, co tam się dzieje. Zanim on to zrozumie po plikach, że a dobra, to jest plik, który tam radny mówił o czymś tam, a tu jest reklama i to trzeba zamienić, to mu chwilę zejdzie.
Mhm.
A jak będzie informacja, że tutaj wchodzi blok taki tak, i tak dalej, To w parę kliknięć będzie człowiek w stanie to zrobić.
To jest tylko informacja.
To jest tylko i wyłącznie informacja, program to ignoruje, nie bierze w żaden sposób pod uwagę tego, co tam zapiszemy.
To nie ma żadnych. Mhm. Mhm.
Możemy tam napisać dowolnie wszystko.
Mhm.
Także warto mieć nad tym kontrolę. Bloki, jak mają się kończyć? Czy wracamy do jakiegoś momentu w połowie bloku? Z reguły tego się nie używa, bo nie powtarza się części bloku. Interesują nas zasadniczo te dwa, czyli przejście do początku playlisty i zapętlanie, czyli puszczamy sobie, nie wiem, mamy 3-godzinny materiał i on ma lecieć przez 24 godziny, więc puszczamy sobie go cały czas te 3 godziny w kółko.
To znaczy, możemy do tego jakby omówić to, bo u nas jest taka sytuacja, że u nas tak naprawdę blok trwa 2 godziny i on leci przez 24 godziny.
No. No. No.
I dopiero w ciągu tych 24 godzin czasami coś tam nowego wrzucamy, tak?
Okej.
Ale jeżeli chcemy, na przykład przychodzi weekend i robimy program na sobotę, niedzielę i cały prawie poniedziałek, no to wtedy kopiujemy tyle razy całą taką playlistę, żeby
No. No.
Tak, to się powtarza, nie?
tak, żeby powtarzać.
Ten zapisany.
To po co nam to powtarzać i kopiować 100 razy, skoro możemy zapętlić ten blok i...
No właśnie.
Aha.
Tylko teraz jak to zrobić?
Ogólnie zasada jest prosta. Możemy to pokazać, no, tu mamy jakieś krótkie pliki, powiedzmy ten trwa 16 sekund, to będzie chyba najłatwiej. Mamy jakiś, powiedzmy, że to jest nasza ramówka cała. To jest, nie wiem, 5-godzinny materiał, który nam
Mhm.
Okej.
leci. Uruchamiamy sobie, klikamy sobie to, ten przycisk, żeby on był poniżej i startujemy ramówkę. I jedyne, co się dzieje, to tam akurat są ołówki jakieś, trwają te 16 sekund. W momencie, kiedy one przelecą, będzie informacja, że wróć do początku listy i zrobi się dokładnie to samo. I teraz, jeżeli tak to zostawię, to przez lata będzie sobie, ołówki będą sobie jeździć tutaj z
Ja
Tylko to będzie.
powrotem.
jestem ślepy nawet w okularach to widzę.
Oczywiście, oczywiście, nie, to tutaj ten środkowy, ten
To jest ten przycisk?
Ten środkowy.
tutaj, tak jak tutaj widzimy tą strzałeczkę.
Aha, a, rozumiem, rozumiem.
Tak, i wtedy już drugi raz leci.
Skończy, wraca do początku.
Dokładnie. Mamy powiedzmy 20 materiałów, skończy 20, wróci do pierwszego, skończy do 20, wróci do pierwszego.
Pętla.
I tak w kółko.
Super. O, widzisz,
Także warto takie coś robić, żeby faktycznie nie robić tych długich playlist, bo ten czasami jest zbędne.
A można określić, kiedy ma na przykład przejść do następnej playlisty?
Tak, możemy zrobić tak, że teraz sobie leci tak cały czas. Poniżej robimy sobie zegarek.
Aha, zegarek.
Zegarek ustawiamy, że ma on powiedzmy o godzinie, nie wiem, tam 13, tak dla przykładu.
Mhm. No, coś tam. Mhm.
O 13 ma się stać coś, a w tym coś ma być przejście do drugiej playlisty.
Mhm. Mhm.
I teraz to sobie leci, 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 leci.
Aha, w ten sposób.
O 13 zostanie wymuszony zegarek i o 13 będzie wiedział, że leci sobie to.
No i tam start musi być.
I przejdzie nam do góry.
Mhm. Aha, w ten sposób.
Także da się to zegarkiem tak zrobić, żeby tak jakby całkowicie zautomatyzować.
Mhm. Łączyć to można.
A to znaczy zegarek w jaki sposób on działa?
No, ustawia się.
Ustawiamy sobie godzinę tutaj w pierwszej kolumnie i jak nastanie ta godzina, to co by się nie działo, program przejdzie do tego zegarka,
No. A,
Przejdzie.
zawartości tego, co jest w tym zegarku.
Mhm.
rozumiem, czyli co za zegarem jest.
To, co jest za zegarem, co jest w zegarze, bo to jest tak jak grupa, którą możemy zrobić.
No rozumiem, rozumiem.
Czyli na przykład tutaj możemy sobie zrobić, że mamy, nie wiem, jeszcze 3 materiały, czy tam 2 materiały i po tych dwóch materiałach, które przelecą, będzie zmiana playlisty na tą górną i to, co będzie na górze, zacznie się uruchamiać.
Przechodzi na górną.
Czyli na przykład jakąś transmisję na żywo zaplanowaną sobie, wchodzimy.
Tak, jeżeli mamy pewność, że powiedzmy coś nam wchodzi na live'ie, możemy sobie to
No, coś tam.
U nas tak jest właśnie.
spokojnie zegarkiem zrobić, tak? Także tutaj warto też ten zegarek stosować, jeżeli na przykład wiemy, że nie będzie nas, żebyśmy kliknęli fizycznie, a wiemy, że na pewno to nastąpi o określonej godzinie, To warto sobie to zrobić.
Mhm.
O.
I wtedy na przykład robimy drugi zegarek i jak to się skończy, wyplanujemy, to po prostu od razu trzeba do emisji standardowej.
Tak, możemy, bo tutaj tak samo możemy zrobić, że mamy ten blok i mamy powiedzmy jeden zegarek i tutaj na przykład zapętlamy sobie, usuńmy to, zapętlamy sobie te materiały konkretne, że one sobie lecą, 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 a później w tym zegarku mamy jeszcze jeden zegarek, który jest jeszcze później i to się przestanie zapętlać dopóki nie, w momencie, kiedy nastąpi ta kolejna akcja.
Czyli to trochę działa jak taki autoload, jak te pliki, że one tworzymy emisję.
Tak, tak. Tutaj jest to o tyle fajne, tak samo, nie wiem, no jakieś tam.
Bo możemy bardziej szczegółowo to jakby ten chyba... Czy nie, no w sobie nie wiem, czy to jakaś jest różnica między autoloadem a tym zegarkiem.
A czy powiem tak, autoloada raczej bym nie stosował, bo on się tam. Miałem przypadki, że się nie wczytał tak, jak chcieliśmy. Dobrze to robić tymi zegarkami. Wtedy to zawsze ruszy i wtedy mamy
Mhm.
Na przykład
zawsze pewność, że to będzie działać tak, jak powinno.
no u nas na przykład właśnie zawsze autoloader używali i kontynuujemy to po prostu.
To kwestia przyzwyczajenia na pewno.
Nie, co to ten autoload?
Mhm.
Do plików się dopisuje, tak.
Zapisujemy cały ten plan sobie do pliku i nastawiamy, żeby on wczytał po prostu ten program, ten plik o danej godzinie.
No, no. Aha.
I sobie na przykład skończymy, powiedzmy, że zdążymy, skończymy pracę wcześniej o 17 i
No, tak samo.
Mhm.
nastawiamy sobie, żeby na 18 ruszył nowy program.
Aha, aha.
No to mówię, kwestia kto do czego jest przyzwyczajony.
I tutaj jest taka opcja, bo ja nie widzę.
Znaczy, jeżeli chodzi o autoload, tam się dopisuje, z tego co pamiętam, tam w pliku, tak jak nazwa konkretna musi być, jaki dzień, jaka godzina i tak dalej, i wtedy program wie, żeby to uruchamiać.
Tak, trzeba nazwę pliku musi być.
Szczerze powiedziawszy, nie stosuję tego, więc nawet dokładnie tego nie pokażę, chyba że mogę tutaj udostępnić, żeby pokazać dokładnie, jak to działa.
Ja mogę pokazać, <laughs> pewnie.
No ja to bardzo chętnie.
Więc kwestia tak naprawdę kto czego używa, nie?
To jest bardzo, bardzo proste. Mamy sobie gotowy tutaj, no, prawda, ten przygotowany już emisję.
Mhm.
Zapisujemy sobie ją po prostu.
Mhm.
Mhm.
Wpisujemy nazwę i teraz tak, ja nie pamiętam tej nazwy. Trzeba byłoby wejść w ustawienia, trzeba wejść i tu mamy kategorię schedule autoload.
Ona tam jest gdzieś w tym właśnie, w settingu jest informacja.
Mhm.
I tutaj trzeba go włączyć,
No i tutaj na dole są formaty.
Mhm.
załadować ten plik, który zapisujemy tam.
Folder C.
I tu mamy nazwa formatu.
Aha. Format, jak to
Jak
Jak to ma się
nazwać?
trzeba nazwać plik?
konkretnie nazywać?
Mhm.
Nazwa pliku. I tu na
Rozumiem.
A faktycznie, to ma sens.
przykład rok, miesiąc, dzień, godzina, sekundy, wszystko co do sekundy można ustawić sobie.
Rozumiem. A to znaczy, czy on gra również taki plik, który jest bezpośrednio samym materiałem?
Według tego. Nie, to tylko
Czy tylko autolist, tylko tą listę
Znaczy nie, bo to musi być playlista.
on wczytuje
tylko.
Playlista.
playlistę, tak, on tylko playlistę
Tylko playlistę.
Musielibyśmy zrobić na playlistę z tym materiałem i dopiero to.
wczytuje.
A dałoby się zrobić tak, żeby on, jeżeli ja wrzucę do katalogu nowy materiał, który ma być, żeby on został w jakiejś tam godzinie włączony do listy?
No.
Nie da się.
Sam z siebie.
Trzeba go dodać do...
Niestety, ale trzeba to zrobić akurat ręcznie.
Ręcznie trzeba zrobić.
Także tutaj niespecjalnie. Jest taka opcja, żeby na przykład robić sobie blok reklam, ale szczerze powiedziawszy, to też no, nie stosuje się tego raczej, bo Można zrobić tak, że na przykład w jakiejś tam godzinie mamy, nie wiem, 20 reklam, a mamy przerwę, która trwa parę minut i w ciągu z tych 20 reklam on tam randomowo sobie wybiera konkretne jakieś tam reklamy losowo. Ale jak to testowałem, to zdarzało się, że 3 razy wybrał mi tą samą reklamę, więc raczej bym na to uważał.
Tak.
Lepiej robić sobie te bloki, nawet zrobić sobie powiedzmy playlistę typu same reklamy i nazwać ją, że reklamy, nie wiem, 3 minuty, reklamy 5 minut, reklamy 7 minut i wtedy taką playlistę wczytywać do tej playlisty głównej, jako taki element.
Mhm. Mhm.
Bo tych playlist możemy sobie tworzyć ile chcemy i jak chcemy, to tylko i wyłącznie nas ograniczy wyobraźnia. Jak ktoś jest ambitny, to może zrobić 365 dni na jednej playliście, jest to wykonalne. No tylko że karkołomne, bym powiedział. Ale jest to jak najbardziej możliwe.